Coś dla siebie tutaj.
Tak, mamy również ko- kont- y, u- y, twórców kontentu family friendly i właśnie Fagata, ty wzięłaś sobie na przeciw, przeciwniczkę Monikę, czyli dziewczynę, która no, tworzy content family friendly, a jednak w oktagonie dosyć o- mocno poddymiła. Cytuję, powiedziała, że rozjebie ci łeb. Czy to cię zaskoczyło? Z, y, takie sformułowanie z ust właśnie Moniki Kociołek?
E, ja bym się chciała przywitać, bo to jest mój pierwszy raz w tej federacji. E, hej. <laughs> E, nie, nie zaskoczyły mnie, bo z tego co wiem, to ktoś kazał jej to pokazać. E, ktoś kazał jej to powiedzieć.
Odnieś się do tego, Monika, w sumie.
Cześć wszystkim. <clears throat> Jestem trochę chora, więc mogę mieć trochę chrypkę. Eee, I przepraszam, że się nie przywitam z połową, a z połową tak, ale z tego stresu.
Nic się nie dzieje, spokojnie, na luziku.
Eee, jakie było pytanie? Że- Aha, że ktoś mi kazał to powiedzieć. No n- nie.
To dziwne, bo ja dzień wcześniej dostałam screena, że...
To prosto z serca.
I wiedziałam, że to powiesz. Dzień wcześniej ktoś mi wysłał screena, że ktoś ci tak powiedział, żebyś tak powiedziała.
Wiem, o kogo ci chodzi, ale to nie było tak, że ta osoba kazała mi to powiedzieć. I tyle.
Dziewczyny, a jak to jest w ogóle? E, Tak, Sylwek, chciałeś coś... Wy macie ze sobą wspólne zdjęcie z Gali Fame dwanaście. E, nie wiem, czy tam się obejmujecie, stoicie bardzo blisko siebie, czyli strzelam, że jakiejś tam nienawiści nie było. Skąd pojawiły się tak negatywne emocje, które eskalacje miały właśnie w klatce podczas waszego face to face?
Ja szczerze mówiąc nie wiem. My się jakby wspólnie umawiałyśmy na tą walkę. Wcześniej miałyśmy takie, nie że przyjaciół, bo nie miałyśmy zbytnio kontaktu, ale jakby te relacje były takie unormowane i nie było żadnej spiny. A nie wiem, co się stało.
Ja powiem tak, <clears throat> Fame ma rządzić te- się swoimi prawami i ja myślałam, że o to tutaj chodzi. Dlatego też e, ja wiem, że mam content family friendly na co dzień i że oglądają mnie młodsi widzowie. Ja się z tym liczę, ale jednak e, wchodząc tutaj do takiej federacji, gdzie jest dużo kontrowersji, e, chciałam w jakimś stopniu też się dopasować, że tak powiem. E, ja też to powiedziałam pół żartem, pół serio i też Agacie to napisałam, e, że to e, też mikrofon miał bardzo duży pogłos, więc ja, to mnie tak zestresowało, jak powiedziałam pierwsze słowo, że ja po prostu nie wiedziałam, co mam dalej powiedzieć i się zestresowałam. E, I, I powiedziałam dokładnie, e, cytuję, co powiedziałam, że chciałam powiedzieć, że rozjebie ci łeb, ale powiedziałaś przed wyjściem, że mnie lubisz, więc tego nie powiem. A powiedziałam to w bardzo dziwny sposób. Ja wiem, że też często mówię jakieś głupoty, dwa metry na przykład. E, <laughs> więc, e, ale zdarza się, zdarza się. Jesteśmy wszyscy tylko ludźmi, tak?
No ale potem to jakby kontynuowałaś na swoim Instastory, nazwałaś mnie pizdą, potem nazwałaś mnie głupią, mało inteligentną.
No tak, zrobiłam to.
Właśnie, Monika, uwa- uważasz, Monika, że jesteś bardziej inteligentna od Fagaty?
Jak mówię... Czekaj, chcę tylko, chcę tylko powiedzieć, że Że tak, powiedziałam, że, e, że mówię dużo czasem głupot, dlatego no, zrobiłam też to na Instastory. E, czy uważam, że jestem bardziej inteligentna od e, Fagaty? Nie mi to oceniać. Nie mi to oceniać. Y, w, interne, w,
No ale tak jak ty
Możemy, możemy zrobić test I Q, jeżeli chcecie, to...
interne, w, interne, w internecie, jak można zauważyć, e, <laughs> wychodzę na głupiutką, ale e, ostatnio sparowałam z chłopakami, mi tak zajebali w łeb, że zaliczyłam knockout i chyba zmądrzałam. <laughs> Nie wiem, ale, ale e, no tak jak mówię, no nie mi to oceniać.
Słuchajcie, ja coś dodam.